Witam, jeżeli ktoś lubi takie klacze, że sobie wrzucam na kanał po dwie minuty do trzy minuty maksymalnie, to może, jeżeli ktoś lubi takie akcje, to może zostawić łapkę w górę, swój komentarz i oczywiście łapkę w górę i dać suba, żeby być na bieżąco z moim kanałem. Jeżeli ktoś lubi tą serię, no to może mi dać łapkę w górę, bo mi to bardzo cieszy. Także zapraszam do łapkowania. Jeżeli tego nie zrobisz, zrób to proszę teraz. Dziękuję za obejrzenie. Także zapraszam na klip.
Easy go.